Siemanko widzowie, z tej strony Dominiczek trzysta sześćdziesiąt siedem, dzisiaj gramy w Robloxa. E, myślicie, dlaczego ja jestem taki dobry już? No dobry, średni. No bo grałem se w tą grę już nie raz. Mogę sobie to kupić cukierki, dobra. No i grałem se. No i mogę wejść do... Gdzie to? No. E, no i zdobyłem jakieś rzeczy. Itp. Ale ja idę najpierw do Halloweenu, bo muszę sobie jajco kupić. Jajco. Okej. O! Ten pet. Jak to moje pety? Mm. Nie, idzie z typami. Muszę sobie włączyć topkę, bo mi przeszkadza. O. Mm. Dzisiaj nie ma Olka, sam nagrywam. W sumie mam już, opowiem wam tak. Założę swój kanał i możecie go obserwować też. Zasubskrybować. E, jak to nazywa się? Oluś s, yt ten małpa. Jakby chcieliście wiedzieć. Gdzie są tu? Pokażę wam jeszcze takiego trika. Czekajcie. Takiego trika. Patrzcie. Jak graliście w tą grę, to patrzcie, poczekajcie. E, tu wchodzicie, wchodzicie na parasol, a to jeszcze mam, no i jesteście na dachu, ale jeszcze mam jednego trika, gdzie można wejść na dach. Wchodzicie na ten kamień, potem na tamten, potem na drzewo, z tego tu, potem tu, no i na dach. Ale z tego niestety się nie da tu, więc właśnie sedam auto. Mm. Wiecie co? Ten filmik może być dwudziestominutowy jakiś będzie. Nie ma za bardzo co robić, ale no. Coś tam robić. sto siły? Dlaczego sto siły? A ile mam sił? sto dwadzieścia pięć trylionów. Hmm.
Bilionów, mamy trylionów. Ja na razie mogę pokonać. Nie mogę tylko Krakena bossa pokonać. Ciebie mogę pokonać. A klikam! Klikaj, klikaj! Klikaj, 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 klikaj. Ale myszką nabijam. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Ale wygrałem! Już wygrałem! Klikaj. O, a jeden bilion. W sumie to. O! O wiele lepiej. <laughs> Sekundę mi to wygrywać będzie. Dosłownie. Mm. Może niedługo z- nagram wam jakiegoś live'a e, z Robloxa albo z Brawl Stars, albo z Farminga. E, Z Brawl Stars znaczy na komputerze, bo na telefonie jestem rozwinięty.